Dzień dobry, Katarzyna.
Witajcie, witajcie.
Dzisiaj przychodzimy z historią.
Dzisiaj przychodzimy z historią wspomnieniową.
Mhm.
A było to, jak miałam siedemnaście lat
Mhm.
i bardzo chciałam mieć psa.
Mhm.
No i była rozmowa ze świętej pamięci moim tatą i moją mamą, prawda?
Mhm.
Że pies musi mieć trzy warunki.
Mhm.
Pierwszy warunek to pies nie może szczekać, bo tata nie cierpi głośno szczekających jarków, jamniczków, yy, kundelków. Drugie.
To chciałam powiedzieć, że jeden pies, który mieszka u was, by nie przeszedł. <laughs>
No więc właśnie, tak. Zresztą to nie jest nasz pies. To jest mojej siostry pies, więc dobrze, ale by nie przeszedł.
No tak.
Drugi warunek, który musiał być, to miał być krótko włosy, bo nie cierpi długo włosych psów.
Mhm. Mhm.
A trzeci warunek to musi być taki, że ten pies nie może, nie może, nie może być za duży, żeby mnie nie przewrócił.
Mhm.
No takie trzy warunki postawił mi tak.
Mhm.
No i był z nami jeszcze kolega Marcin, mój kolega z klasy.
Mhm.
A Marcin mówi, wiecie co, to może najlepiej kupcie sobie państwo rybki. No i oczywiście pojechaliśmy do schroniska. Ja już byłam wtedy wózkowa, nie chodząca po zabiegach, która po, po zabiegach operacyjnych.
Mhm.
No i siedziałam na tym wózku, sobie oglądaliśmy psy. No i oczywiście otworzyli nam y, jeden ten boks w schronisku, właśnie w tym schronisku, y, które, y, które widzicie przed nami.
Mhm. Mhm.
I ten pies mi wskoczył na wózek na kolana.
Mhm.
I tak się zaczęła moja szesnastoletnia przygoda z Moresem.
Mhm.
Eee, challenge pies? Relacji.
Mhm.
Eee, obowiązki, rytm. Eee,
Schronisko No, mów dalej.
Więc, więc no pies uczy relacji, tak jak mówiłam, to jest najważniejsze, tak?
Czego uczy pies? Mhm.
Punktualności, no bo trzeba z nim wychodzić, trzeba yy, aktywność fizyczna, robienie kilometrów, bicie rekordów.
Mhm. Mhm. Z psem nie ma nudy.
Tak, nie ma nudy, yy, uczy komend, czyli jak być yy, wiernym, przyjacielskim.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja z, z moim Moresem nie miałam żadnego y, problemu.
Mhm.
On był tak wierny i jak odchodził potem po tych szesnastu latach, miałam szesnaście lat tego psa, no to on mi się położył na y, kolanach pod biurkiem.
Mhm. Mhm.
No i tak odszedł.
Mhm.
No i tak odszedł.
Mhm.
Ból był niesamowity. No i,
Ale szesnaście lat dawał ci radość.
i to nie, niezwykłą radość.
Mhm.
Co prawda, co prawda się z nim nie jeździł, bo nie miał tych papierów takich terapeutycznych, ale zawsze czekał.
A tego... No tak. Mhm. Mhm. No właśnie.
I nigdy na mnie nie, i nigdy na mnie nie skoczył, w sensie nie warknął,
Dlatego teraz też szukamy... Mhm. Mhm. Dlatego teraz szukamy wyjątkowego psa dla osoby z wyjątkowymi potrzebami.
którego ja...
Prawda?
Tak jest.
Dokładnie.
No bo ja jestem wyjątkowa.
Więc... Dokładnie. To co? Żegnamy się i idziemy?
Żegnamy.